Doktora Andrzeja Sekrety psychologii. dziesięć sposobów na rozpoznanie i zintegrowanie Twojej animy w psychologii C G Junga. Zapoznaj się i zrozum koncepcję animy. Anima to kobiecy aspekt psychiki mężczyzny, a animus to męski aspekt psychiki kobiety. Zastanów się nad swoimi relacjami z kobietami, ponieważ mogą one ujawnić Twoją animę oraz Twój stosunek do niej. Obserwuj swoje sny, ponieważ anima często pojawia się w snach mężczyzn jako postać kobieca. Zwróć uwagę na emocje i cechy związane z tą postacią. Ponieważ anima jest ściśle powiązana z emocjami, więc zwracaj uwagę na swoje reakcje emocjonalne w różnych sytuacjach. Odkryj swoją kreatywną stronę, ponieważ angażowanie się w kreatywne działania, takie jak pisanie, malowanie lub muzyka, może pomóc w przywróceniu animy do świadomości. Zastanów się nad swoimi lękami i niepewnością, ponieważ anima może również objawiać się jako lęki i niepewność. Zastanów się, czego się boisz i co sprawia, że czujesz się niepewnie. Eksploruj swój cień, ponieważ anima jest często połączona z cieniem, więc odkrywanie i zrozumienie swojego cienia może pomóc w integracji animy. Zaangażuj się w introspekcję i zastanów się nad swoim wewnętrznym światem. Zwróć uwagę na swoje myśli, uczucia i emocje. Poszukaj wskazówek u psychoterapeuty, ponieważ terapeuta może pomóc Ci w procesie integracji Twojej animy. Przeczytaj książki Junga na ten temat, w szczególności Integracja osobowości i Człowiek i jego symbole. To da Ci dogłębne zrozumienie animy. Miłej podróży. Jeśli potrzebujesz porady, napisz do doktora Andrzeja, doktor kropka kuzmicki małpa gmail kropka com.